Siemaneczko, ja jestem Mrówa, dzisiaj z Marcinkiem robimy trening, ostatnie, można powiedzieć, szlify przed zawodami. Także dzisiaj robimy ciągi. Co dzisiaj wjeżdża? Maksy czy nie?
Zobaczymy.
Zobaczymy, jak będzie forma, także
U mnie jeszcze nie maksy, jeszcze mam parę tygodni. Ale
ja dzisiaj zobaczę jeszcze. Także obserwujcie, zostańcie z całym filmikiem do końca. A my lecimy tutaj z rozgrzewką i ciągniemy dzisiaj martwe ciągi, także będzie się działo.
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something too. You wanna grab something from the street, bring it home? But uh, yeah, <laughs> I'm just
Dobra, teraz wjechało u mnie sto pięćdziesiąt kilogramów na dwa razy. No i spróbujemy sto czterdzieści, przepraszam, na dwa razy.
sto czterdzieści.
I teraz wjeżdża
Teraz wjeżdża sto, sto pięćdziesiąt będzie u ciebie wjeżdżało.
sto pięćdziesiąt, a później spróbujemy sto siedemdziesiąt pociągnąć pierwszy raz.
sto siedemdziesiąt.
Także zobaczymy. A Marcin będzie kończył dzisiaj na dwieście pięćdziesiąt, a później jakieś tam dorywki sobie zrobi, także dzisiaj się dzieje. Spróbuję dzisiaj pociągnąć te sto siedemdziesiąt. Jak pociągnę dzisiaj sto siedemdziesiąt, to w zawodach też będziemy kończyć na stu siedemdziesięciu. No ja go ładnie kameruję. Ładnie. A on mnie kameruje, głowy ucina. Patrzcie. O, zwisz, zwisz. Nie, zwisz, zwisz. Pokaż oczy, musimy zobaczyć oczy Marcina wkurwienie.
You, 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 you just wanna hold it, don't wanna swim it over. It feels like you got it, you want your roller coaster. Don't ask me about my freedom, don't ask Me about my wisdom. You want it, you need it, but why?
Dobra, robimy podejście pod sto siedemdziesiąt kilogramów. To już nie są przelewki. Trzeba się skupić i pociągnąć to. Musi pójść. Trzymajcie kciuki. Lecimy. Dobra, mała poprawka. sto siedemdziesiąt. Zrobiłem próbę, nie, pode-, nie udało mi się. Ale tutaj kończę dzisiaj na stu sześćdziesięciu. No i teraz dobitka sto dwadzieścia. Maksy zrobimy i kończymy trening jeszcze. Plecki dokończymy i trzeba się zwijać do domu, bo dzisiaj niedziela, odpoczynek, a ja przyjechałem jednak zrobić trening z Marcinem. Ostatnie szlify przed zawodami. Zobaczymy. Jeszcze jest dwa tygodnie do przygotowań i później zawody. Zo. Trzymajcie kciuki, także ja lecę dalej z treningiem. Marcinek, zmęczony?
Co? Tak.
Puchniesz?
Spuchłem już.
<laughs> Spuchniesz.
Powiem wam, że dzisiaj trening dobry wpadł, ale zły jestem, bo nie pociągnąłem stu siedemdziesięciu, ale pomalutku, troszeczkę rad od Marcina. I za tydzień robimy dalej martwe ciągi, także nie wiem jeszcze. Muszę sobie tutaj wszystko przemyśleć, jak to zrobić, żeby było dobrze. Dobra, ja się idę rozciągać po treningu. Marcin jeszcze tutaj się dobija i trzeba odpocząć. Trochę zmęczeni. Marcinek jeszcze odpoczywa. Marcinek, powiedz jeszcze tutaj może dla widzów, jaki masz plan na zawody.
Mm, planu nie będę zdradzał, ale będzie rekord.
Dobra. Przy rekord.
Tak.
A teraz twój rekord? Jaki jest?
Teraz mój rekord. Na zawodach y, zaliczone mam y, dwieście siedemdziesiąt pięć kilo. dwieście dziewięćdziesiąt zrobiłem, ale przy ostatniej końcówce ruchu zrobiłem wózek.
Aha, czyli dobra.
Czyli mi spalili.
Dobra, dwieście siedemdziesiąt pięć, czyli to jest do pobicia.
Tak, tak, to jest do pobicia.
Dobra, ja też nie zdradzam. No dzisiaj yy, trening zaliczony, maksów tu nie było, ale jeszcze jest trochę czasu, także coś dołożymy. Na razie mój rekord, no nie na zawodach, który na treningach jest sto sześćdziesiąt pięć. Zobaczymy, jak pociągniemy na zawodach, także obserwujcie nas, bestie ze wschodu.
Na razie, na razie wszystko idzie zgodnie z planem.
Tak, także widzimy się już niedługo. Lecimy dalej. Ja idę się rozgrzewać, Marcin kończy trening. Szybki prysznic. No i dzisiaj niedziela, odpoczynek. Może uda się wyskoczyć jeszcze na jakieś jeziorko. Także pozdro, trzymajcie się. Widzimy się za tydzień. Jeżeli się podobał filmik, to zostawcie standardową łapkę w górę. Dajcie komentarz dla zasięgu. No ja już uciekam. Także tak jak mówię, dzisiaj ciągi zrobione. Miały być w piątek, ale Marcin namówił mnie na niedzielę. <laughs> Zamiast odpoczywać, <laughs> trenujemy. Ale jutro, poniedziałek, odpoczywam, nie robię treningu. Regeneracja musi być. Trzymajcie się. No i życzę miłego całego tygodnia.